Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie.
Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj jest piątek, więc będzie lekcja religii. E, pewnie znowu komuś się narażę, kogoś obrażę uczucia, życie. No ale zanim przejdę do konkretów, yy, najważniejsze, bardzo dziękuję Jarosław i Grażyna, bardzo Wam dziękuję za postawienie kawki na supi. Naprawdę miło mnie zaskakujecie. Ogromne, ogromne dzięki za te wsparcie. E, moi drodzy, hm, nie wiem, jak to powiedzieć, jak to ugryźć, żeby nie urazić czyichś uczuć religijnych, jeśli takie w ogóle są. Może, może po prostu powiem wam dzisiaj po swojemu, tak jak zawsze mówię. I, i z pewnością nie będzie dzisiaj długi, długi materiał, króciutki. W międzyczasie wrzucę coś, materiały jakieś filmowe powiązane z kościółkiem, a to raczej jako ciekawostki, raczej nie będą powiązane z tym tematem. A o czym dzisiaj chcę powiedzieć? No oczywiście o Starym Testamencie, o Biblii. E, czemu? Ktoś zapyta, czemu znowu do tego wracasz? <laughs> Robiłeś o tym filmy? No to moja odpowiedź jest taka, że po prostu lubię wracać do wcześniej przeczytanych książek. No i tym razem, moi drodzy, ponownie sięgnąłem po mieszankę baśni naszpikowanej elementami yy, nie, balistycznymi, yy, turystycznymi, przyrodniczymi, yy, wstawkami hard porno. Yy, no, wrażenie oczywiście czysto subiektywne. No, jednym się może podobać, innym nie. No ale pozwólcie, że streszczę wam tak z grubsza, jak ja to widziałem własnymi oczyma, <laughs> właśnie tą bardzo ciekawą książkę. Otóż, moi drodzy, główny bohater, przez siebie zwany Jahwe lub Bogiem bardziej znane, w obu części wydaje się, nie wiem, cierpieć na rozdwojenie jaźni. No i w części pierwszej, zwanej Starym Testamentem, jawi się jako osobnik zdemoralizowany, bez hamulców, bez zasad moralnych. O swoich, od swoich wyznawców żąda całkowitego, ślepego posłuszeństwa. Manipuluje nimi w myśl zasady kija i marchewki. O tym wam mówiłem w poprzednich lekcjach, na poprzednich lekcjach religii. I tak, moi drodzy, obiecując dobra doczesne, na przykład ziemię do osiedlenia się i oczywiście niewolników, podaje szczegółowy instruktaż, jak to zrobić. Przerażające opisy mordów, znęcania się, okaleczania ciał, gwałtów sugeruje, że główny bohater tej książki zdecydowanie może cierpieć na jakieś zaburzenia psychiczne. No, pewien niesmak budzi fakt, że znajduje całkiem sporo grono popleczników.
Ofiarami wykorzystania fizycznego, seksualnego i emocjonalnego padło blisko sto trzydzieści pięć tysięcy rdzennych dzieci. Co najmniej sześć tysięcy wychowanków nigdy nie wróciło do domów. Słuch po nich zaginął. Oprawcami byli prowadzący szkoły duchowni i pracownicy kościołów chrześcijańskich, przede wszystkim księża, zakonnicy i zakonnice Kościoła katolickiego. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku papież Franciszek przeprosił w Watykanie za udział przedstawicieli Kościoła w krzywdzeniu rdzennych dzieci.
Wiadomości o odkryciu dwustu piętnastu nieoznakowanych grobów dzieci na terenie byłej szkoły rezydencjalnej w Kamloops, a chwilę później ponad sześciu tysięcy grobów przy innych tego typu placówkach, nie schodziły z czołówek gazet i serwisów informacyjnych. Szkołę w Kamloops i większość innych prowadził Kościół katolicki. I to na nim wczesnym latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wyładowano złość. Spłonęły świątynie, zniszczono pomniki, w tym pomnik Jana Pawła drugiego w jednej z polskich parafii w Edmonton. Proboszcz drugiego polskiego kościoła w Edmonton z pomnikiem Jana Pawła drugiego, na którym ktoś czerwoną farbą odcisnął symbole przypominające ręce dzieci, odmówił spotkania. Przedstawiciel instytucji, która jest odpowiedzialna za krzywdy dzieci, podważa wiarygodność ofiar.
W szczególności wiedząc, że to są małe, bezbronne dzieci, które zostały tak skrzywdzone przez osoby, które powinny być tam, żeby im pomagać i nakierować na dobrą drogę.
Opublikowano raport, w którym to, co spotkało dzieci w szkołach, nazwano ludobójstwem kulturowym. Ocalonym przyznano odszkodowania.
We now recognize that far too often these institutions gave rise to abuse or neglect and were inadequately controlled.
Przyznajemy, że zdecydowanie zbyt często instytucje te przyzwalały na nadużycia lub zaniedbania i były nieodpowiednio kontrolowane.
And we apologize for failing to protect you.
Przepraszamy, że nie zdołaliśmy was ochronić. Powiedzieć przepraszam dzisiaj nie wystarczy.
Nie wymaże się samotności, którą czuliście. Nie cofnie krzywd, których zaznaliście.
No ale wracajmy do książki. Jak to w dobrej książce bywa, oprócz głównego bohatera, którego wam tutaj tak zarys dałem, pojawia się także cała plejada bohaterów drugoplanowych, bo jakżeby bez nich mogło być, mogłaby być dobra książka czy dobry film, prawda? Jednym z moich ulubionych to jegomość nazywający się Lot, z Księgi Rodzaju, jakby ktoś chciał poszukać. Facet miał interesujące życie erotyczne, chociaż według dzisiejszych standardów no, zdecydowanie godne potępienia. No ale kto by się tam czepiał takich drobnych szczegółów. Wczytawszy się w, w tą książkę i poznawszy jego kodeks moralny, no powiem wam, że on, ten jego, tego kodeks moralny tego Lota, no nie mieści się w moich granicach. No ale cóż, e, widocznie głupim ateistą jestem, lewakiem, nie znam się na tym, ale podam wam przykład, e, żebyście mieli jakiś obraz. Święta, podobno zasada gościnności według tego bohatera drugoplanowego, czyli Lota, wyglądała, moi drodzy, następująco. Gdy udzielał gościny dwóm aniołom, mieszkańcy Sodomi, Sodomy otoczyli dom Lota. Mieli wielką chatkę na, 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 na przybyszów z piórami w dupach. Mówię o aniołach. Cóż takie, cóż każdego podnieca co innego, nie? No, niektórzy lubią, nie wiem, wibratory, inni pióra w dupach, no nie wnikajmy. Przejdźmy do Lota. Co zrobił ten jegomość o nazwie Lot? Otóż, moi drodzy, by nie sprzeniewierzyć się prawu gościnności, chciał motłochowi podsunąć swoje nastoletnie córki. Chcecie wiedzieć, jak Lot spłodził swoich dwóch synów? Obie córki podobno wykorzysta-, wykorzysty-, wykorzystały go seksualnie. No, skądś to znamy? Wiecie, że dzieci też wykorzystywali wykorzystują seksualnie naszych biednych księży. No tutaj jego córki wykorzystały biednego Lota seksualnie. Noc w noc, jedna po drugiej. No, musiał strasznie cierpieć biedny Lot. Zresztą Lot w tej książce, o której mówię, nie jest jedynym, który przyznaje się do kontaktów kazirodczych. Inny bohater, Noe, bardzo znany, Mógł pocieszać się identycznymi doświadczeniami, wyobraźcie sobie.
Nazywano szlakiem szczurów. Biegła ona przez Watykan. Nawet najgorsi z najgorszych Niemców mogli liczyć na pomoc. W Watykanie Niemcy otrzymywali potrzebne dokumenty, dzięki którym mogli uciec dalej. Tym dokumentem był paszport Czerwonego Krzyża. Łącznie wydano ich około sto dwadzieścia tysięcy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w R F N z więzienia w austriackim Linzu uciekł Franz Stangl. Był on komendantem w niemieckich obozach Sobibór i Treblinka. Udał się on prosto do Watykanu, gdzie biskup Alois Hudal przywitał go słowami: To pan musi być Franz Stangl, czekałem już na pana. Dzięki sfałszowanym dokumentom Stangl uciekł przez Damaszek do Brazylii, gdzie przez wiele lat budował samochody w fabryce Volkswagena. Biskup Alois Hudal nazwał Niemców bohaterami, którzy bronią Europę przed bolszewizmem. Papież Franciszek otwarcie przyznaje, że jest komunistą. Powiedział on nawet, że kiedy patrzy na Ewangelię tylko z socjologicznego punktu widzenia, to tak jestem komunistą. I był nim też Jezus. Skarbnik Watykanu Georg Pell został oskarżony o kontakty z nieletnimi i posiadanie nielegalnych substancji. Papież Sykstus czwarty miał łącznie sześcioro nieślubnych dzieci, w tym jedno ze swoją własną siostrą. Austriacki malarz mógł brać przykład z papieża Pawła czwartego, wybranego w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku. Nienawidził on Żydów, a w Rzymie utworzył dla nich nawet getto. Papież Bonifacy
Właśnie, Noe. Noe i jego słynna drewniana pływająca balia. Powiem wam, ni cholery, nie ogarniam, w jaki sposób na jego kajak dostały się na przykład powolne żółwie z Galapagos czy bezkręgowce z dorzecza Amazonii. No, o poczciwych pingwinach już nawet nie będę wspominał, ale jak wspomniałem, jestem tylko głupim lewakiem ateistą, co ja tam mogę wiedzieć. No i kończy się, moi drodzy, część pierwsza tej jakże fascynującej książki, więc przejdźmy do części drugiej, zwanej już Nowym Testamentem, czyli po liftingu. No i jak to po liftingu następuje y, taka psychologiczna metamorfoza głównego bohatera, czyli Jezusa. Z mściwego, złośliwego, apodyktycznego faceta nagle ukazuje się nam mentalne takie jajko na miękko, kochający ludzi, zwierzęta, cały świat, no po prostu sra tęczą.
No tak czy inaczej, moi drodzy, te krwawe klamry spinające te obie części to opisy rzezi dzieci, niemowląt, ukrzyżowania syna głównego bohatera, zresztą na życzenie tatusia. I ktoś, wczytując się w tą książkę, zadałby sobie pytanie, co do chuja? I powiem wam, że próbując zrozumieć, rozgryźć to, nie rozgryzłem tego do tej pory. No ale mm, przejdźmy do podsumowania, bo jak mówiłem, dzisiaj lekcja religii króciutka. No, także podsumujmy, reasumując. Moi drodzy, jeśli lubicie dreszczyk adrenaliny, lubujecie się w krwawych opisach rzezi, mordów, kamieniowań, tortur, nie przeszkadza wam wizja odcinanych rąk, głów czy nawet napletków, to książka jest dla was i serdecznie wam ją polecam. Jeśli macie jakieś niekonwencjonalne fantazje seksualne, ta książka jest dla was. Mówię o Starym Testamencie oczywiście. Jednego tylko, tak powiedziałem, nie rozumiem. Dlaczego ta książka jest tak zwanym właśnie kompasem moralnym dla milionów ludzi na naszej planecie? I tego za chuchu jasnego nie ogarniam. No ale cóż, jak powiedziałem, jestem tylko głupim ateistą, lewakiem. Może mam trochę inne wartości niż te, które są zapisane w tej książce grozy zwanej Starym Testamentem. To tyle, jeśli chodzi o streszczenie tej księgi, do której lubię czasem wracać, ale jeszcze może, bo nie chcę też za szybko kończyć, wiecie, lubię gadać, może jeszcze kilka takich ciekawostek właśnie z tej dziedziny. I tutaj taki psikus dla katolików, bo być może nie wszyscy, nie wszyscy katolicy o tym wiedzą. Ewangelia nie mówi o nieomylności papieża. Ewangelia nie mówi o konwencjonale. Ewangelia nie mówi o modlitwach do Matki Jezusa. Ewangelia nie mówi też nic o różańcu. Ewangelia nie alarmuje, nie anuluje drugiego przykazania. Ewangelia nie mówi niczego o czyśćcu. Ta sama Ewangelia nie mówi o łączeniu łaski z sakramentem.
Ta Ewangelia nie mówi o syntregnizmie i zbawieniu. Ta Ewangelia nie mówi o dodatkowych pośrednikach do Boga. I w końcu ta Ewangelia nie mówi o transsubstancji. No i najlepsze na koniec. Taki jegomość święty Piotr. Każdy katolik go zna. Otóż święty Piotr nie mógł zostać katolikiem, a tym bardziej papieżem, jak wiecie, to bo prawdopodobnie pierwszy papież był. Bo dlaczego? Bo miał żonę, nie przystępował do katolickiej Eucharystii, nie chodził do spowiedzi i sam nikogo nie spowiadał. I uwaga, nie był nieomylny jak obecni papieże. No i tak już na koniec pozwólcie jeszcze Słowo Boże, które mówi. List do Galacjan jeden na sześć, werset dziesiąty. Dziwię się, że tak prędko dajecie się oddawać, oddawać od tego, którzy was powołali w łasce Chrystusowej do innej Ewangelii, chociaż innej nie ma. Są tylko pewni ludzie, którzy was niepokoją i chcą przekręcić Ewangelię Chrystusową. Ale chcia-, choćbyśmy nawet my albo anioł z nieba zwiastował wam Ewangelię odmienną od tej, którą myśmy wam zwiastowali, niech będzie przeklęty. Jak powiedzieliśmy przedtem, tak i teraz i znowu yy, mówię. Jeśli wam ktoś zwiastuje Ewangelię odmienną od tej, którą przyjęliście, będziecie przeklęci. A teraz, czy chcę ludzi sobie zjednać, czy Boga, albo czy staram się przypodobać ludziom, bo gdybym nadal ludziom chciał się przypodobać, nie byłbym sługą Chrystusowym. No ale podejrzewam, to zrozumieją tylko osoby raczej niewierzące. Nie, wątpię, żeby to zrozumiały osoby wierzące. Także na dzisiaj, moi drodzy, tyle. Powiedziałem dzisiaj krótka lekcja religii. Jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję za wsparcie i słowne, i w formie darowizny na, na tą kawkę. Kawki mi na pewno dzięki wam nie zabraknie. Także jeszcze raz ogromne, ogromne dzięki. Tak jak zawsze w sobotę się nie widzimy, ale oczywiście serdecznie Was zapraszam w niedzielę o osiemnastej na live'a. Tam sobie będziemy mogli porozmawiać jak zawsze. Miło spędzić czas. Także na dzisiaj to tyle. Jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia w niedzielę o osiemnastej na live'ie. Trzymajcie się, cześć.
Friend in need is a friend indeed.
Co powiedział?
A friend in need is a friend indeed. <laughs>
Okay, I, okay, I can first. Okay, so this time.